Siema. Dzisiaj robimy to takie coś, że dajemy sobie wyzwania, co mamy zrobić na trampolinie. Dobra. Pierw daję zadanie Zosi. Musisz zrobić salto. Nie, czekaj. Mam pomysł. Musisz zrobić salto na kucaka, czyli że kucasz, kucasz, skaczesz na kucaka i robisz salto.
Okej.
Dobra.
Udało się nawet.
Dobra, teraz ty mi daj. Ale nie myśl długo, bo wiesz. Ja tak nagrywaj.
Dobra, daję ci zadanie, żeby zrobić salto do tyłu.
Tego akurat nie zrobię.
No to 20 pupa nogi. Albo 100.
20 pupa nogi.
100.
Nie, dobra, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20.
Dobra. Teraz mi daj zadanie.
Au. Dobra, teraz ja ci daję zadanie, żebyś zrobiła 5 razy pupa kolano, czyli że patrz, robisz tak, pupa, a potem skaczesz i tak na kolano.
Ale wiesz, że mnie jeszcze boli tutaj kolano.
To mam pomysł. Zrób salto, potem wstań i zrób kolejne salto.
Okej.
Salto. Teraz wstajesz i kolejne salto.
Nie umiem inaczej.
<laughs> Dobra. Jak ty mi dasz teraz wyzwanie, żebym zrobił 3 salta? To... Dobra.
10 salt z rzędu.
Nie, najwięcej to 5. Najwięcej
To 5. Salt z rzędu.
Ja se kark połamę.
Jeden.
2. 3. 4. I 5.
Subskrybujcie.
Masz.
O kurde, daj. Dobra. Teraz musisz stanąć na rękach przez 3 sekundy.
Dobra, spróbujemy. To nie umiem jeszcze nigdy stać na rękach.
1.
Aż 4.
Ale nie, no nie tak, bo ty za szybko liczyłaś.
O! Nigdy nie stałam na rękach, więc...
1.
Nie no.
1.
Kurde. Nie umiem.
Dobra.
Mogę na głowie, jak chcesz.
Nie. Albo dobra, to na głowie. 3 sekundy. 1, 2.
Kurde.
Blisko było, blisko było, blisko było. Bo jak... Bo... 1.
2.
Bo można, jak się ma niezaliczone zadanie, to traci się jedno serce, a ma się 3 serca.
Okay.
Dobra, dawaj. 1. Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, jest dobrze. Dobra, ej, miałaś zrobić 3, a zrobiłaś 10. Dobra, teraz ty mi. Ja ci dałem trudne zadanie, to pewnie teraz ty mi też trudne zadanie zrobisz. Dobra, co?
Co by tutaj wymyślić? Możesz zrobić salto, potem pupa nogi i znowu salto, a potem <laughs> pupa nogi i zatańczyć swój ulubiony taniec.
O, czyli mam zrobić salto, pupa nogi, salto, pupa nogi i mój ulubiony taniec.
I zatańczyć swój ulubiony taniec, no.
Dobra. Ja pierdzielę, co to ma być? Czekaj.
Pupa nogi, salto, pupa nogi i zatańcz swój ulubiony taniec. <laughs> Dobra, już. Masz zaliczone.
Dobra.
Teraz ty mi.
Musisz tak. Wiesz, jak robi się fikołk, jakby takiego fikołka do przodu?
No.
To musisz tak dookoła robić fikołki. Dookoła trampoliny. 1, 2, 3.
Oj.
Musisz 10 zrobić.
Okej. Dobra.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dawaj, dawaj! 10! Kręci się głowie.
No.
Dobra, masz. Abyś mi nie dała więcej. Od razu mówię, najwięcej to 25.
No to 25 fikołków do przodu, ale jako salto.
Nie.
<laughs>
Nie, to nie. O takie mogą być tylko 25.
Okej, to możesz tak zrobić 25, jak ja.
Ja pierdzielę, no.
A potem mam pomysł! Co mi zrobisz na zadanie kolejne?
Nie wiem, nie wiem.
Dasz mi takie zadanie, jak ja ci dam. Salto, pupa nogi, salto, pupa nogi i zatańczyć swój ulubiony taniec.
Nie, ja wymyślę swoje. Dobra, dawaj.
Okej.
Czyli 25?
No.
Ja jestem tu mistrzem. Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Uwaga! To, że zasłoniłam. 11, 12, 13, 15,
15,
16,
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ale mi się kręci w głowie.
O, ale zadanie.
Ej, jak zamykam oczy, to widzę niebieskie błyskawice.
Bibi! Gdzie ty tam siedzisz?
Dobra. Dobra, to teraz ty musisz zrobić.
Au.
Musisz zrobić. Pomyślmy. Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
Okej.
Musisz zrobić salto. Musisz zrobić salto, potem biegać tutaj dookoła, trzy koła. Patrz, musisz zrobić salto, potem trzy koła tutaj musisz biegać, a potem zatańczyć właśnie swój taniec. Dobra, dobra?
Dobra, tylko wymyślę swój taniec. Ja nie wiem, jaki mam taniec.
Nie wiem, to zatańczysz cokolwiek. Dobra, dawaj.
To na końcu mogę zamiast tańca zrobić 5 fikołków jako koń. Znaczenie fikołków w sali.
Nie. Taniec, dobra.
Okej, to.
Dawaj.
Raz, dwa.
Salto i dawaj, wstajesz, biegasz dookoła trzy koła. Jeden. Dwa. Trzy i taniec!
<laughs>
Dawaj no! Cokolwiek, szybko! Bo stracisz serce. <laughs> To ma być taniec statuły?
<laughs> Nie.
No to tracisz niestety serce. Ale mamy trzy serca, więc ja mam trzy, a ty dwa. Proszę.
Nie, jeszcze.
Aha. Dobra, już kończymy filmik, bo Zosia straciła serce. Nara!